Tak?
Tak, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na Żoliborz była pizza zamawiana godzinę temu i ja się pytam, grzecznie na razie się pytam, gdzie są kurwa trzy sosy czosnkowe?
Mhm, a ja poproszę o numer telefonu, na który pan podał.
708 665
708.
325, głucha jest pani?
Ale proszę grzecznie mówić, 325.
750. I dlaczego w ogóle sosów tych nie ma? Ja to nie rozumiem, jak można zapomnieć o trzech sosach?
Mhm, ale przykro mi się tutaj to zamówienie nie wyświetla.
Jeszcze podaję pani numer. Aha, to jeszcze macie jakieś problemy u siebie, tak?
No, to proszę jeszcze raz podać ten numer, to jeszcze raz sprawdzę.
I co teraz? 708. Ale już pani podawałem, da mi pani kierownika, co?
Dobrze.
Dobrze.
To w takim razie proszę momencik.
Suba piona.
Dzień dobry, Gusto Dominik na przy telefonie.
Tak?
Proszę podać numer telefonu, który był podawany przy zamówieniu.
Podawałem już numer tam. Dlaczego najpierw pani mnie nie chce wysłuchać, tylko od razu wjeżdża pani chamsko z mordą?
Proszę pana, ale rozmawiał pan przed chwilą z inną osobą, teraz rozmawia pan ze mną.
Aha, to jest pani kierownik, tak?
I poproszę numer telefonu, który był podawany przy zamówieniu.
Jest pani kierownikiem czy nie?
Proszę pana, chciałby pan rozmawiać, chcę sprawdzić, co było nabite w zamówieniu.
Ale czy jest pani kierownikiem? Ciężkie to jest kurwa pytanie do chuja wafla?
Ale czy musi pan przeklinać? Jeżeli będzie pan przeklinał, to się rozłączymy.
No dobrze, no to krótka piła. Jak do człowieka pracując, który skończył ochab.
Proszę pana, jeżeli mam pana przełączyć do kierownika, to muszę odnaleźć zamówienie pańskie, więc
Jest pani kierownikiem? Tak. Nic pani nie musi. Może mnie pani przyłączyć do kierownika po prostu, bo składam reklamację.
nie mogę pana przełączyć do kierownika, jeżeli nie wiem, o co chodzi, proszę pana.
Aha, to pani chyba się nie nadaje do tej pizzerii chyba za bardzo, co?
Na jaki adres było składane zamówienie?
Żoliborz.
Mhm. Tak?
Zielona 35.
I proszę o chwilę.
A nie myślała pani nad zmienieniem pracy na jakieś kopanie dołów, coś takiego?
A pan będzie mi ubliżał, czy mam się rozłączyć?